Cześć, zapraszam na odcinek. Dzisiaj Wam zaprezentuję sklep już całkowicie przygotowany do sprzedaży.
A ja sobie gram na gramofonie, trali tralalala, trali tralalala.
Witajcie. Także powiem Wam tak. Z racji tego, że ze starego lokalu się przenieśliśmy, tam mamy tutaj dwa razy więcej powierzchni handlowej, czyli 100 metrów, dokładnie ponad 100 metrów z małym haczykiem i podzieliliśmy to sobie na fajne działy, nie? Czyli działy powiedzmy markowe. Mieliśmy na początku zrobić dział już magnetofony, to wszystko tak, ale to jednak zrobiliśmy działem marki, czyli mamy Sansui i tutaj mamy, zaprezentujemy praktycznie nasze monstery.
Ja pokazuję jeszcze na dole, że są.
No jeszcze na pewno są magazynowe rzeczy, także jeszcze nie wszystkie są pokazane. To są te, które na przykład można dzisiaj zakupić od ręki, prawda? No jeszcze na pewno jest tam kilka, ale no musimy po prostu troszeczkę ten. Tu jest jeszcze tak, tu jest Sansui, te dwa takie same modele, jeden jest w jasnym orzechu, drugi w ciemnym. Obydwa sprawne. Jeden rezerwacja, ale jeden jest jeszcze dostępny, tak? To jest naprawdę kozak, jak to się mówi teraz, prawda?
Jest kozak.
Jest kozak, jest kozak. To jest SD 7000. Znacie to, że to mam wszystko w komplecie z papierami, z pokrywami, z jak w ogóle czego tam nie ma. Z właścicielem, chyba nawet z Niemcem jeszcze mogę sprzedać, jakby coś. Jakby nie trzeba, zadzwonimy do Hansa i przyjedzie.
Pamiętam na odcinku o tym magnetofonie mówiłeś, że go nie sprzedasz.
Mówiłem, tak, ale wiesz, że dojrzewa się, to jest tak jak wiesz, masz jakiś obraz Picassa, nie? I chcesz kupić teraz, powiedzmy, no, jakiegoś Malczewskiego, bo te Picasso już ci się przejadł, wiesz, albo jakiegoś Matejkę, no to wiesz, musisz sprzedać coś, nie? No to tak samo ja sprzedaję, a teraz mam już pomysł, chcę kupić, wiesz, coś fajnego, znowu postawić, znowu nacieszyć się.
Nie wierzę w twoją teorię.
Zresztą taka to jest właśnie kolekcjonerska, jak ktoś nie sprzedaje, kolekcjoner jak nie sprzedaje, to nie poznaje sprzętu. Najlepiej się poznaje przez handel. To już mówię, prawda, to w słynnej pamięci, powiem wam, powiedział właśnie Wojciech Fibak. On właśnie kolekcjonuje obrazy, niezłym marszandem jest, także ja jestem marszandem od audio. Jakby coś, także kolekcjonuję, ale też handluję. Kolejna ścianka, wyspa Technics. Puste miejsce. No niestety miałem coś postawić, ale Radek mi zajął tutaj czas, bo kręcić musi, nie wiem, jakiś tam się zaczął zakręcić. Srebrny fajny, tu już kiedyś.
No co zakręcić? Trzeba pokazać widzom, że warto cię odwiedzać.
No tak, chodźcie, chodźcie, mnie was tutaj potrzeba. Zobaczcie, pamiętacie odcinek Człowiek z blizną? I to jest ten Technics z blizną. <laughs> Nie znalazł nabywcy. Ja go w ogóle nie reklamowałem, wiesz, w ogóle go nie wystawiałem do sprzedaży, bo tak mi się spodobał, że wiesz, że taki, no, człowiek z blizną. Mamy fajne, zobaczcie, Technicsy srebrne, mało srebrnych. Tu jest National Panasonic też, proszę bardzo.
On jest bardzo ładny.
Tak. Tu jest czarna seria tych japońskich CD odtwarzaczy. Wszystkie chyba 770, tam jest 777, tysiączka, 900, 1000, ten 500. No zobaczcie, no kurczę ten i korektory, wzmacniacze. O, właśnie dokładałem wzmacniacz. O, postawimy, żeby był. O, takie wzmacniacze. Powiem wam, słuchałem tego wzmacniacza, ta 810. Tani gips, jak to się mówi, ale kurna, robi robotę. Naprawdę bardzo fajny wzmacniacz.
Gra.
Gra, naprawdę. I to mam całą wieżyczkę z tego, taką właśnie w tym kanciastym zestawie, to możemy ten złożyć.
Ja jeszcze pokażę tutaj widzom.
O, zobacz, właśnie jest CD, jest magnetofon fajny właśnie, tuner, no i korektor, proszę, 70. Jak ktoś poszukuje 70 w idealnym stanie, zafoliowałem, żeby się właśnie nie zniszczył. Ach, żeby tam góra była, wszystko ładne, bo to... Kolumienki Technicsa? Proszę bardzo.
Mi to się bardzo podoba ta antenka.
No, antenka, tak, to jest gadżet niezły, ten antenka. Kurczę, no takie ceny już osiąga, widziałem ponad 1000 zł ta antena. Naprawdę, słuchajcie. Ja bym ją sprzedał taniej, ale jak mi cena rynkowa nie pozwala. No. I zakupiłem ją też drogo, także wiecie jak to jest. Stacja numer 3, Marantz. Marantz. Pamiętacie Marantze stare? Zobaczcie, jaki kurna ten płaszczak, kaseciak fajny. Kurde, no naprawdę, mi się tak podobają te... Klapa do góry, ładujesz, odtwarzasz, kurna, bawisz się jak w stole DJ-skim. Piękne podświetlenie. No nie podłączyłem go, mogłem go wam podłączyć. 5420 model.
Ale jutro będzie podłączony.
Bardzo fajny. Jutro będzie podłączony. Jutro, co jutro nie będzie. Cuda na kiju. Też tutaj magnetofonik, cała wieżyczka. Proszę bardzo, nawet mamy do niego unikat fajny z dokumentacją, czyli ten słynny następca 73, czyli 74 model. Tutaj w pionie stoi nasz Monster 4300, ale dlatego stoi, że się nie mieści na tym regale. Będzie stał niedługo na półce na górnej. To Luxman, to jest Luxmanik.
Tu na dole.
To nie zmieścił się nam ten, nie mamy wyspy takiej Luxmana, więc zrobiliśmy sobie po prostu Luxman pasuje mi do Marantza.
Ale ja też widziałem, że jest trochę Luxmana, tylko że brakuje wyspy dla niego.
Jest, pokażemy jeszcze tak. Brakuje wyspy, no. Czyżby sklep 200 metrów? Ale to już nie w tym. Jest.
Napiszcie w komentarzach, może jednak 200 metrów.
Nie, nie. Ja już się przeprowadzam, Boże kochany. Już się nie przeprowadzam.
No ja tutaj ci kibicowałem bardzo. Co jakiś czas podjechałem, dzwoniłem.
Dziękuję Ci za wsparcie, wiesz.
Widziałem po prostu Co tu się dzieje?
Tak.
No ale też te skarby, które odkryłeś.
Dokładnie. No nie no, pomoc twoja była nieoceniona.
Apel, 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 jeszcze nie tylko mój, ale pewnie też w komentarzach będzie od widzów. Dokładny odcinek z piwnicy i z niepokazanego jeszcze nigdy twojego garażu.
O nie, nie, tam to...
No jak nie?
Tam jak tam nie wejdziesz przecież do tego garażu, kurczę.
Ale to będziemy wyciągać i pokazywać widzom, co kryje twój garaż audio.
O, osłonki zabiorę ten.
O czym nie pamiętasz?
Słuchajcie, no może tak, coś tam będzie na pewno. Coś nakręcimy, tylko najpierw zrobię porządki, tak żeby nie było ten. No, kolejna. Zapraszam, kolejna to jest słynny Pioneer, tak? No też wiecie, że Pionierek to też lubi. Naprawdę, każdy jakąś tą markę uwielbia. Ja też ją uwielbiam. Dla mnie jest jakby druga po Technicsie. Technics jest taką marką, powiedzmy, tą sentymentalną z dzieciństwa, z Peweksowa. Druga też marka właśnie Pioneer, bo to taka na równi była w sklepie, prawda? Może nie te modele, ale ten już tak, ten już tak, ten już był do zakupu, prawda? Już można było kupić w latach 90., 2000.
Podgląd widzę jest za tobą.
Tak, mamy tutaj podgląd, tak. No bo patrzymy tutaj, liczymy klientów, także tam wszystko, także nie wiem. Tutaj.
Jak w sieciach odzieżowych.
To jest fajny pionierek, pamiętacie, też był odcinek o tym gramofoniku wysuwanym. Te modele też fajne, mamy dwa takie modele, proszę bardzo, tu rozchłaniam na dole czarny.
To jest to samo.
Tu się zwolniło miejsce, bo dla klienta tutaj, o proszę bardzo, tu stoi. Też Pioneer, też fajny, też, no tak.
A, ten zestaw wyjechał po prostu stąd już.
No, tu głośniki już mam ten przygotowane, bo przełożyłem, no, wiecie, bo mam też odebrane od serwisu, też mamy ten i będziemy zaraz montować w kolumnie. O, widzisz, to jest, patrz, Pawła głośniczek. No. Będziesz musiał mu zawieźć tam, co ode mnie odebrał, nie odebrał, widzisz.
To zobaczy w odcinku, to przyjedzie.
Pozwolę ci, zobaczy w odcinku, to przyjedzie, tak.
Paweł, twój głośnik.
Tak.
To właśnie.
Ten.
O, ten.
No i tak byśmy z tych skończyli może na pionierku, bo kolejne będą...
Jeszcze jest Sony.
Wiesz co, Sony to nie jest już ten, został tylko napis, bo będzie.
A, ale ja wiem, że masz Soniaki, bo widziałem, tylko nie są wystawione.
Tak, są Soniaki. Został Sony, będzie gdzieś pewnie tutaj potem, o, tak to będzie wyglądało. Sony, bo chcemy tu zrobić Sony. No i chcemy zrobić jeszcze jakąś, ale też są na Wyspach Środkowych, ale wyspy Wam pokażę, wyspy Bergamuta pokażę Wam za chwilę. Także zapraszamy za sekundę i lecimy na wyspy. No, tak jak mówiłem, pierwsza wyspa, Majorka. Jedziemy.
A nie Ibiza?
Welcome to Ibiza. O, może być Ibiza. To było źródło do testów. Tutaj klienci sobie przesłuchiwali ostatnio właśnie tego słynnego Sansuia 9500. Tak jak mówiliśmy, też Luxman stoi.
No tutaj mamy ostatnie moje dzieło, które naprawiłem. Powiem Wam, naprawdę było ciężko, bo jest ciężki do rozbierania, ciężki do wyjmowania, to wszystko, gramofon taki nietypowy, ale tak zwana cegła Revoxa, która się uruchamia w ten sposób, prawda? Ale bardzo fajny gramofonik, tangencjalny tak zwany, tam jest ramię, które przesuwa się w poziomie. No dosyć fajny gramofon, fajnie wygląda. Myślę, że komuś by się spodobał na pewno, dźwiękowo też super. Także dla mnie bardzo ładny ten, bo tak samo mamy tutaj Direct Drive na ten kwarcowy, zobaczcie, mamy kwarc, czyli mamy tak trzyma obroty naprawdę, lub możemy sobie przełączyć i regulować sobie, prawda, tym pokrętełkiem. No, przewijanie jak w tangencjalnym klasyka, nie? Czyli powiedzmy wyszukiwanie nagrania nie wyszukujemy, ale ręcznie możemy znaleźć po przerwie na płycie i opuszczamy sobie w danym momencie, bo na przykład nasze ulubione nagranie jest na końcu, to co będziemy słuchać wszystkich nagrań, tak? Czyli mamy taki wybór wyszukania tego utworu sobie. Kolejna wyspa, jest to wyspa też do odsłuchu. Tu Wam pokażę, bo to jest mieszana wyspa, bo to jest mała Yamaha, która przyszła niedawno, dlatego jest taki zestawik mały.
Pokazywaliśmy ją, ale nie miała wtedy pilota, już ma.
Pokazywaliśmy, tak, tu jest to na Technicsie wzdłuż, miało być to jakby do Technicsa przypisana.
Znalazł się.
Jest tutaj Technics jakiś tam wzmacniacz. U nas nie ma tylko jakichś tam, wiecie, wyszukanych naprawdę modeli. Można kupić wzmacniacz za 300 zł Technicsa, za 400, a można kupić wzmacniacz Technicsa za 15 tysięcy, tak? Także dla każdego wszystkiego coś mamy. Czyli powiedzmy, można sobie zebrać wieżę za 1000 zł, a można sobie zestaw za 20 tysięcy. Także staramy się tak po prostu dopasować pod każdego klienta. Tu mamy znowu zestaw japoński, tu kolumienki Izofona piękne, tu mamy Bose, także ten, ale zobaczcie, wyspa jest fajna, ponieważ każdy może sobie podejść z tyłu i zobaczyć sobie powiedzmy tak samo i podłączyć sobie też samemu, można sobie wszystko tutaj sprawdzić, czy jak to wygląda. I nie tak, że musimy odsuwać tam z tyłu, dlatego wyspy są fajne do podłączenia. Tam na dole jest gniazdko, także będzie można sobie wszystko tutaj dopasować, nie?
No tak wygląda druga wyspa.
Do tego.
Widzę, że jeszcze sprzęt czeka na położenie.
Tak, też jeszcze jest ten sprzęt, czeka na położenie na półki, bo to jest Sansui Six. Gramofon też jeszcze, który idzie na wystawę, też, który będzie zmiana wystawy, czyli to później Wam pokażemy na końcu, będzie wystawka. Nie wystawka z typu niemiecka, że na zewnątrz wystawimy i bierzcie co chcecie, tylko po prostu wystawę Wam pokażemy normalnie, tak jak to w sklepie, tak? No i co?
Chyba że zrobisz grubą promocję i wszystko wystawisz.
Za chwilę trzecia wyspa prezentacyjna.
Osłonki trzymam od słynnych moich Technicsów, dwusetek, które są za mną, tak, zdjąłem je, ponieważ wiecie, że kolumny się pięknie prezentują bez osłon.
Które są za tobą?
Osłony zakładamy, kiedy przychodzą wnuki, dzieci i tak dalej, no nie, wiecie jak to jest. Przychodzą dzieciaki i szybko zakładają osłony, albo koty jakieś tam jest, no nie, czy coś, no to zakładam osłonę. A tak to słuchamy sobie fajnie, czysto. Za mną trzecia wyspa, tak zwana, przepraszam, czwarta, trzecia to jest ta, trzecia jest tu i to jest tak, wyspa jest też mieszanką.
Nie, to jest trzecia.
Jest to Denon, Yamaha i Onkyo.
Nowszy sprzęt ewidentnie.
Wszystko, wszystko tak, ale tu jest taki troszeczkę mini.
A nie, tu nie ma. To jest ta Yamaha, co pokazywaliśmy chyba ostatnio?
To jest Yamaszka, tak, to jest to Yamaszka taka bardzo fajna, tak. Zwykły stereo jeszcze z nowszej serii, wzmacniacz. Nie mówię, mówiąc z nowszej, nie myślcie, że to jest sprzed dwóch roku, z dwóch lat albo z roku, tylko sprzed 20 lat, bo resztę sprzętu mamy sprzed 40, także <laughs> z nowszej. Fajny zestaw Onkyo, pełny zestaw z gramofonem. O, widzicie, klient dzwoni, bo już zobaczył ten. A ja go wyciszę na chwilę i zaraz odzwonimy. Także też fajna wyspa, bo tu możemy też przetestować sobie zestaw z tyłu. Wszystko podłączyć, także nie ma problemu. Do każdego zestawu, jak jest pilot, to pilot dajemy. Oczywiście nie sprzedajemy pilotów oddzielnie, ponieważ zawsze kompletujemy zestaw z pilotem. Jeżeli mamy pilot, nie tak jak gdzieś tam inni sprzedawcy na jakichś tam forach czy coś, że najpierw sprzedał sprzęt, a potem widzimy na następnej jego aukcji jest pilot. No i trzeba dokupić pilot ekstra. Nie, my dajemy pilot w cenie, ponieważ taka jest po prostu zasada moralna.
Polityka twoja.
Polityka moralna tak jest oczywiście. No i czwarta wyspa, Minorka. Z Balearów, nie? Jadę. Także ten, słuchajcie, taka testowa wyspa. Czyli powiedzmy, jak klient powie na przykład, chciałbym to kupić, to my stawiamy tutaj, podłączamy swoje kolumny lub klienta kolumny, bo może chce kupić kolumny, albo może chce kupić wzmacniacz, może przynieść swoje kolumny, sprawdzić, jak to brzmi. Wiadomo, że nie zabrzmi to tak jak w domu, wiecie, w swoim tam fotelu, w swoim ulubionym, ale chociaż te 80% tej namiastki, tego testu takiego brzmienia, prawda, żeby zobaczyć, jak te kolumny brzmią z jego wzmacniaczem, albo odwrotnie i to wszystko tak. Lub gramofon.
Przywożą klienci swoje kolumny?
Tak, oczywiście, tak, cały czas. Cały czas mamy tak, że po prostu przychodzą, podłączamy, możemy podłączyć jego kolumny, tak. I gramofon chcą przetestować, jak ten wzmacniacz gra pod gramofonem, czy ma dobry przedwzmacniacz gramofonowy dany wzmacniacz, czy będzie musiał sobie klient dokupić ten przedwzmacniacz oddzielnie. Tu też testujemy jakieś rzeczy, które przynosi ktoś do serwisu, prawda, czy odbiera z serwisu. Czyli taki po prostu mamy tutaj taki kociokwik. Zobaczcie, tu z tyłu tu jest wszystko na bałaganie, ale tak ma być, bo tak powinno być. Czyli powiedzmy tu mamy podłączone, tu mamy przedłużacz, bo co chwilę coś podłączamy. Tu teraz testowaliśmy kolumnę, też jakąś klienta. Tu testujemy gramofon, tu klient właśnie zamówił do odbioru, ma, czeka, czeka kliencie, przyjedź, bo już drugi raz ten sam gramofon, już jeden ci uciekł sprzed nosa, <laughs> ten już jest ostatni, także tutaj apeluję. Tu mamy na przykład też już testujemy kolumny i też Pioneer testowaliśmy.
Tu jest telewizor też. O, tu jest telewizor. <laughs> Tu mamy, zobaczcie, tu jest taka w ogóle ten... Ostatnia taka nasza najbardziej wypasione sprzęty, czyli takie powiedzmy tutaj teraz testuję właśnie ten nasz słynny Technics SA800. To jest te moje dziecko, moje takie, no moje takie najlepsze, które najbardziej lubię, prawda? Też jest do sprzedania wystawione, bo co? Bo chcę kupić następny fajny gadżet taki.
Fajną taką siateczkę ma.
No tak, no pięknie, wiecie, powiem Wam też jeszcze, jak zgasi światło, to światełko stąd bije tędy z góry, no lampka nocna, radio, wzmacniacz, 3 w jednym, 3 w jednym, tak, dosłownie wszystko w jednym.
Ognisko, kominek, wszystko w jednym.
Także tak, no zobaczcie, piękny.
Zobaczcie, czego Krzysiu słucha, na czym odsłuchuje.
A to syn, słucha, nie, o Jezu, tak, no zobacz, tak.
Ta, syn, to ty. Pokaż plecy, jak masz potatuowane z Mansona logo.
Patrz, poczekaj. Krzyż taki. <laughs> Chcielibyście zobaczyć. Słuchajcie, jestem chyba jedynym bez tatuażu jeszcze. <laughs> Także ten.
Jeden z niewielu, który nie lubi Mansona.
Też, no tak. Coś tam, coś w nim jest, że jego nie lubię, nie wiem co. <laughs> Znaczy, może czegoś nie ma, co powinienem go lubić, no, może tak. No także słuchajcie, no zaraz przejdziemy do działu płytowego. Zobaczycie, jak to żeśmy zorganizowali, powiedzmy na...
To się wszystko i tak jeszcze robi, robi, robi.
Tak, to się robi, codziennie się coś zmienia, codziennie coś próbujemy.
Bo widzę, że też tak, szafa jeszcze tutaj ma być na taki produkt płytowo, z tego co mówiłeś, premium.
Tak, to ma być taki gadżety, to tam są takie małe gadżety, jutro będą takie, powiedzmy te...
Ale jeszcze nie zdążyłeś wyeksponować ich.
Nie, no dokładnie, no wiesz co, bo tak, wkładam, wyciągam, wkładam, wyciągam, to takie tego i tak cały czas coś włożę, coś nie, może to nie, może to tamto, wiesz, i tak na zasadzie małe, drobne gadżety, może jakieś zegarki będą też, bo też kolekcję mam, wiecie o tym, że jestem też wariat na punkcie tych zegarków, tak zwanych gazomierzy, elektroników i różnych tego typu lat 70.
No czasu nie ma po prostu.
Także to też będę chciał sobie zmieniać kolekcję, także będę powiększał, ale też i zmniejszał, nie? Bo to jedno z tym się wiąże. Także słuchajcie, no za chwilę idziemy tam na czarne placki.
Kraty widzę, już masz.
Tak. Wiecie co, no tak. Kraty. To nie będzie kwietnik na pewno. To nie będzie żaden kwietnik. Jest to nasz pomysł. Będziemy sobie robić półeczkę. Robiłem ją do domu. No ale wiecie co w domu, no tak, już Karolina tam już powiedziała tyle tego, tyle tego. To będzie na płyty. Czyli będą pod skosem, on stoi teraz odwrotnie, jedna strona, druga strona. To będzie na płyty, które będą pod kątem ustawione. Tutaj następny gadżet w tym samym kolorze, który robiłem, to będzie szafka. O, zobaczcie, takie rzeczy też możemy zrobić. Czyli robimy szafkę pod sprzęt audio. Można będzie u nas też coś zamówić. Możecie swoje narysować, zaprojektować. My wykonamy.
Płyty, prawda? Płyty, wszystkie płyty.
O, jest i nawet krzesełko do przeglądania.
Mamy tak. Tak, można sobie przyjść, usiąść sobie tutaj. Tutaj taca będzie na kawę. Proszę bardzo, pijecie, przeszukujecie, tutaj tak. Siorbnięcie, prawda? Szukam dalej. Aha, aha, aha. Panie Krzyśku, a jest może ciacho do kawy? Ja mówię, tak, i co jeszcze? Tak. <laughs> Ale nie, no, tak, śliwkowe będzie na jutro, tak.
Jest śliwkowe.
No a tutaj wybór, tu też możecie sobie usiąść, poczytać, okładeczkę zobaczyć, także tutaj będzie też, zrobimy stanowisko odsłuchowe.
Ja tak pokażę, bo to jeszcze wiem, że nie jest wszystko wystawione też.
No nie, będzie stanowisko też tutaj, będzie odsłuchowe, czyli będzie można sobie płytę CD samemu włączyć na słuchawkach, czy płytę. Zobaczcie, tu są przygotowania jeszcze tak.
O, Oasis wróciło teraz na rynek.
No to nawet nie wiem, widzisz.
No widzisz.
A słuchajcie, tu są przygotowania na jutro do wyprzedaży, czyli koszyki po 5 zł, czyli takie po 10, po 20. Jutro będą na wyprzedaży, czyli powiedzmy po 10 płyt, po 20 płyt.
O, kasety też.
Będą promocje niezłe, tak. Kasety też będą w promocji, tak, tak samo.
O, folii masz jeszcze?
No, proszę bardzo, to widzisz tą płytę ostatnio, co mieliśmy chyba w radiu, tak?
W radio graliśmy.
Tak, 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 Fryderyk 86 to było.
Nie zagraliśmy tego. O, Kazika to bym zagrał w radio, ale...
No nie zagraliśmy, no niestety, jakbyśmy, wiesz, mieli 4 godziny w radio, to siedzieli.
Oryginał? Oryginał. Kurczę, Kazik oryginał. O, proletariat. Maanam.
Proletariat, tak. I w proletariacie grał Lenin.
O, Desu już nie istnieją. Tak, na pewno. <laughs>
Słuchajcie, tak. No i a za chwilę pokażę Wam naszą wystawę. Może podpowiecie, co powinno być na wystawie takiej, żeby na przykład można było przykleić nos do szyby, nie? Czy to powinien stać wieża, czy sprzęt?
To chodź, zobaczymy.
Tak, no zobaczcie tutaj, my mamy na przykład ten sprzęt na razie postawiłem, no i takie gadżetki, jakieś boomboxy, jakaś płyta, zegarek klapkowy, czyli ten słynny zegarek klapkowy, tam parę jakichś takich gadżetów.
Rosita.
Ale też chciałem coś postawić, bo tu mamy szybę jeszcze zbitą jedną, ale będzie niedługo wymieniona, także spokojnie, wszystko jest pod kontrolą.
O.
Tutaj są te, tak, tu jest ostatni ten, co robiliśmy odcinek o tym, pamiętasz? Też fajny, tak.
Tak, pamiętam, fajne to.
Ten, co z pilotem ultradźwiękowym jest, tak. Tu jest, to jest fajna rzecz, wiecie co, ja nawet nie wiedziałem wtedy, że tutaj był ten pilot, żeśmy sterowali i gramofon działa na pilota. Niesamowita rzecz w tamtych czasach, że gramofon na pilota działa. Do tej pory chyba nie ma.
Szyldy jeszcze nie przyczepione.
Tak, wszystko w powijakach. Jeszcze tutaj jedna wieża Sony, zobaczcie, tam też będzie jutro już pewnie do sprzedaży. Tutaj następna wieżyczka, za tobą też wieżyczka, proszę bardzo, odwróć się, Telefunken.
A, to ostatnio go pokazywaliśmy.
Tak, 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 pokazywaliśmy. Też jutro będzie w fajnej promocji, w promocji. Także no tam mamy VHS, wszystko.
O, kasety VHS-y. O, to mi się podoba.
A Fisher Price, tak, stary Fisher Price, tak, marka Sesiak, no dokładnie. To kolegi przyniósł właśnie tak. No, jest i Hans Kloss.
Stawka większa niż życie.
Także wszystko jest. Także 100 metrów, pode mną jest drugie 100 metrów.
No tam to najchętniej to by pogrzebać i nagrywać.
Tam to jest. Tak, tam to tak. No nie, no potem mi suszą głowę tam klienci powiedzą, panie, mój tam gramofon. Ja mówię, spokojnie, spokojnie, twoja rozczochrana. Powiem tak, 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 bo to nie, no tam nic nie zginie, słuchajcie, jak zginie, to się wypłacę, nie ma problemu, jestem wypłacalny też. Jest okej, jest okej. Słuchajcie, na podsumowanie podziękuję Wam wszystkim widzom, czyli ci, co subskrybują, ci, co komentują, prawda, no bo bez Was nie ma mnie. Ten kanał się cały czas rozwija, sklep się też rozwija.
Ja też dziękuję, bo dzięki Krzysiowi się kanał mój rozwija.
Tak, no, dokładnie tak.
No i
I
dzięki temu też ja też jestem wdzięczny Krzyśkowi, bo jak zaczynałem się bawić z tym kanałem, to uwaga, kilka sklepów prosiłem z audio, żeby móc u nich coś nagrywać, pokazywać sprzęt, każdy mi odmawiał, bo mówił, o, mały kanał, mały kanał. I tylko właśnie Krzysztof jako pierwszy się zgodził, powiedział, nie ma problemu, proszę przyjeżdżać do mnie, nagrywać, jakbyś coś potrzebował, to ci pomogę.
tak jest.
Więc ja też dziękuję Krzyśkowi, jestem dumny, że dzięki moim widzom możesz się rozwijać. Ja też dziękuję bardzo tobie, że dzięki tobie ten kanał też się rozwija, no bo widzowie też dochodzą, bo bardzo cię polubili.
Rosnę, rosnę. Nie no, ja też bardzo lubię, bo w ogóle wiecie co, bo ja jestem typowy analog, nie? Ktoś tam potem mówi czy coś, ja dlatego dzięki Radkowi mogę się rozwijać w internecie, bo ja bym tego nie rozwinął się tam, bo ja jestem po prostu taki analog, że ja biorę telefon, za chwilę mnie on wkurza, prawda? Dlatego nieraz ktoś do mnie dzwoni i mówi coś tego, ja coś odpisuję. Często siedzę przy serwisie, lutuję, po prostu nie odbieram tego telefonu, no i też ludzie potem sobie myślą, a tam nie można się dodzwonić, no niestety, albo tak.
Nie płacz, nie płacz. <laughs> Bo już widzę łzy wzruszenia masz.
Nie płacz, kupię ci hechłacz. Tak. Nie, po prostu wiecie, no po prostu tak. No, dlatego Radek mi pomaga jako tej w sensie elektronicznym, czyli takim facebookowym, tym TikTokowym.
Znaczy, ja też lubię do ciebie przyjeżdżać, bo zawsze masz fajne takie audio kąski.
A,
Widzowie moi to bardzo lubią oglądać. Nie wszyscy też muszą to kupić, bo to nie chodzi o to, żeby kogoś namówić do zakupu, ale fajnie jest pokazywać rzeczy, które albo nie są dostępne, albo są tylko w internecie, a tu są na wyciągnięcie ręki, można je dotknąć.
staram się, tak. Nie, tak, dokładnie tak. Dokładnie tak. Właśnie to jest takie coś a la muzeum, prawda, że można sobie przyjechać, bo w muzeum na pewno nie dotkniecie, bo musicie założyć pierwsze, to musicie założyć kapcie na filcu, a u mnie można wejść normalnie w butach, słuchajcie.
Nawet z błotem.
Tak, można, posprzątam po was, także spokojnie. <laughs> Przyjeżdżajcie, wpadajcie kiedy chcecie i subskrybujcie, komentujcie i czekamy na was tutaj w sklepie. I najważniejsza wyspa, na podsumowanie, kasa. Tu się płaci. Niestety się trzeba zapłacić, no ale słuchajcie, z czegoś muszę żyć, także i chciałem wam powiedzieć, że to jest teraz moje jedyne utrzymanie, także niestety będę musiał. Kiedyś pracowałem w elektrociepłowni, także to było kupę czasu temu, ale teraz, ale zapraszam. No.
Zawsze są promki.
Zawsze są promki.